Hej, hej, witam Was serdecznie. Zapraszam Was na 35. dzień naszego wyzwania. Usiądź sobie wygodnie w siadzie na piętach, w siadzie skrzyżnym. Możesz usiąść na poduszce, na kostce do jogi. Myślę, że w tym 35. dniu to już jest rutyna i powoli to już jest nawyk i już wiesz, jak usiąść, tak aby Twoje ciało powiedziało: ok, tak jest wygodnie, tak dam radę. Wydłuż się, barki odsuń, jeśli potrzebujesz, poruszaj nimi delikatnie głową na boki. Ok. Wdech, ramiona góra i wydech, dłonie do mostka. Jeszcze góra, wdech i wydech. Ok. Prawa ręka do przodu, palce skierowane do góry, rozciągamy. Palce skierowane w dół, wydech. I grzbiet dłoni na zewnątrz. I zmiana lewa dłoń, palce góra, palce w dół. I grzbiet dłoni na zewnątrz. Ok. Lewa dłoń na macie, prawa ręka góra. Bierzemy wdech i z wydechem przeciągnij. Spójrz pod pachą na sufit. Wdech, wróć, zamienimy. Wdech, góra i wydech. Spójrz pod pachą na sufit. Wdech, wracamy, centrum jeszcze. Wydech. Biodra siedzą cały czas. Wdech. Wydech. I ostatni obie strony wdech. Wydech. Wdech, centrum. Wydech. I wdech do centrum. Teraz z wydechem broda do mostka, z wdechem brodę kierujemy do sufitu. Tył naszej szyi jest wydłużony. Ok? Pilnujemy tego. Wydech, broda do mostka. Tak jakbyśmy chcieli spojrzeć za naszym dekoltem. I wdech, broda do góry, wydłuż. I rozciągamy przód naszej szyi. Wdech, broda do mostka. Wdech, góra.
Wydech. Jeszcze raz góra. I wróć centrum. Teraz spójrz w lewo, do centrum, w prawo, do centrum, w lewo i spójrz jakby za siebie, do centrum, w prawo i za siebie pogłębiamy. I wróć do centrum. Ok, przejdziemy sobie do klęku podpartego. Z wdechem otwórz klatkę piersiową, krowa i wydech, koci grzbiet. Jeszcze raz otwórz i wydech. I prawa stopa między dłonie. Zatrzymaj, unieś tułów do góry. Ok, i teraz wędrujemy naszą stopą do przodu. Pozwalamy, aby biodra opadły w dół, zaplecione dłonie na kolanie, na naszym udzie. Spokojny oddech. Pilnujemy, aby kostka, kolano były w jednej linii. Bierzemy wdech i z wydechem wycofaj, zadrzyj palce stóp. Wdech, otwórz i wydech. Otwórz, wdech i wydech. Otwórz i wydech. Jeszcze raz otwórz i wydech. I wróć do przodu. I teraz odkręcamy naszą stopę, skręcamy do dłuższej krawędzi maty. Przechodzimy sobie do skandasany. W skandasanie lewa noga wyprostowana, palce skierowane do sufitu. Zatrzymaj, możesz podeprzeć się. Wydłużamy się, spokojny oddech. Ok. Usiądź na macie. Prawa stopa do lewego uda. Wdech, ramiona góra, wydech. Skręcamy się do prawej nogi. Wdech centrum i z wydechem odwróć się do swojej prostej nogi i zejdź do skłonu. Wdech, wróć. Skręcamy. Wdech centrum i wydech do skłonu. Ok, wrócimy sobie do centrum, postawimy stopę z powrotem, uniesiemy się do skandasany. Ok, i teraz zmienimy sobie stronę, przejdziemy na drugą stronę. Teraz prawa noga prosta, palce skierowane do sufitu, zatrzymaj. Wydłużamy się.
Lewa noga jest ustawiona tak jakby w połowie malasany, czyli kolano na zewnątrz, palce stopy na zewnątrz, pięta do środka. Ok, i usiądź. Przytul stopę do wewnętrznego uda, weź wdech, ramiona góra i z wydechem skręcamy się w lewą stronę. Wdech centrum i wydech do prostej. Wdech góra, wydech, wdech centrum i do prostej wydech. I wdech wracamy, stawiamy naszą stopę i wracamy do skandasany. Teraz przejdziemy do malasany, czyli obie nogi zgięte, palce stóp na zewnątrz, pięty do środka. Połącz dłonie i rozpychamy naszymi ramionami. Otwieramy. Lewa dłoń na matę, zejdź nisko, ramię, kolano, wdech, otwórz, wydech na plecy i możesz spróbować lewą rękę też przenieść na plecy, może uda się złapać dłoń o dłoń, jeśli nie, to złap za leginsy, za bluzkę. Prawy bark odkręcamy, spójrz do góry. I wraca prawa dłoń, wracamy do centrum, wydłuż, weź wdech i spokojny wydech. I z kolejnym prawa ręka na matę, lewa ręka góra, wdech i z wydechem na plecy grzbietem dłoni. Możesz spróbować prawą przenieść do tyłu, może uda się, aby spotkała się jedna dłoń z drugą. I spójrz do góry, za swoim lewym barkiem. I wracamy do centrum. Usiądź, połącz podeszwy stóp. Złap za grzbiety, kostki albo łydki i wprowadź w ruch. I zatrzymaj. Ja się odwrócę tak, aby mieć matę za sobą i zostawimy stopy połączone, zejdziemy sobie do leżenia, aby odpocząć, do relaksu naszego, do pozycji Supta Baddha Konasana. Stopy połączone, możesz też pod kolana sobie podłożyć poduszki albo kostki do jogi, jeśli masz. Części chwytne dłoni odwróć do sufitu i zostań sobie w tej pozycji 5, nawet 10 minut, tyle ile masz ochotę.
A ja już powoli się z Tobą żegnam. Dziękuję Ci serdecznie i do zobaczenia jutro. Cześć!